Cześć, z tej strony B123, witam w kolejnym odcinku z naszej przygody w Skyrim, w świecie Skyrim, 10. już. Poza odcinkiem, co byliśmy... W ogóle tak, Marianos polecił mi, bym wykonał jakiegoś questa, zgadzam się. Tylko niestety dzisiaj cały dzień byłem zajęty, więc nie miałem jak znaleźć jakiegoś questa, a nie chcę na odcinku tracić nie wiadomo ile czasu na szukanie go. Więc to byśmy sobie ogarnęli jak najbardziej w kolejnym odcinku, jestem za. A co w dzisiejszym? Tak, po eksploracji tej poprzedniej fortecy nieudanej na odcinku, udałem się do tej drugiej, którą uważam za trudniejszą. A okazało się, że się myliłem. Wybiegło do mnie tych czterech magów ognia i elegancko ich tutaj pokonałem. Tu mieliśmy jednego facia, tu drugiego, tam jakaś babeczka, też mag ognia i tutaj jeszcze jakaś taka babeczka. O, nawet, co to jest? A tego nie mogę podnieść, dobra. I tutaj jakaś jeszcze babeczka. A, no i tu jakiś gostek jeszcze. Także tam czterech czy pięciu tych magów wybiegło na mnie, poradziłem sobie. Zdjąłem ich łatwiutko z miecza. No i tak, co dalej? No tutaj akurat nic nie ma, ale tutaj już coś mamy. Tylko tak, ja mam dość dużo rzeczy przy sobie z tych poprzednich lokacji, więc udałbym się teraz szybciutko do Wichrowego Tronu, opchnąć te rzeczy, żeby zwolnić miejsce w ekwipunku. Także słyszymy się zaraz. Okej, już jestem na miejscu, także lecimy sprzedać te rzeczy. Mam nadzieję, że kogoś tu zastanę. Tak.
Trouble.
Tak.
A little bit of this and a bit of that.
Dobra, chcę to po... To falmerskie te rzeczy ci sprzedam. Miecz imperialnych, no. To mi się przyda. No to nie. O, speech increase. O, pięknie. To mi się przyda. Też dobra, appear. Mam jakieś fajne rzeczy, które nie są mi potrzebne. Właśnie, szaty tych magów. Na nich trochę zarobię. 4 stówki wleciały. Buty. O. Jeden z pierścieni też można sprzedać. Armor, patrzcie, ile mam golda, ładnie jest. Jest wpyte. Jak to mawiają. Jedzenia, właśnie jedzenie to nam się przydało.
Książki. Ojejku, jak są tanie te książki. A tu coś mam fajnego. Ametyst. Dobra, a co mogę kupić? Food. Piwko i chlebek, dobra. A masz jakieś fajne masz jakąś fajną broń? Strzały krasnoludzkie. Uuu. No tak, sprzedałem to za 50, żeś ty mi sprzedała za 250 prawie. No super. <laughs> To się nazywa interes. Orkowe strzały. No orkowi i krasnoludowie naprawdę mnie interesują, jako rasa zawsze fantasy. No elfy zresztą też, ale trochę... No ludzie to ludzie, więc... No nie masz nic ciekawego, z całym szacunkiem dla ciebie, ale...
Thank you for your custom work.
Również dziękuję. A tutaj ten miś od mięsa nie sprzedaje nic, tak?
I didn't touch it.
Armor is my life.
Take a look behind the hill.
Cześć.
The townsfolk call me
A ty jesteś kolegą, jaki... Znaczy tym jesteś kapitanem. Dobra, także wracamy do tej lokacji, do tego fortu. Pozbyliśmy się trochę żelastwa, pozbyliśmy sporo rzeczy.
Tailor.
Także przenosimy się. O, patrzcie, jakiego tutaj mamy. To jest chyba mroczny elf. Tak, mroczny elf, tak, bo jest opisane. Ten odcinek będzie krótszy, ten poprzedni trwał około 40 minut, ten zrobimy taki 20, może 25, jakoś tak. Bo tak, no niestety na tyle mogę sobie pozwolić. Dobra, wyjmujemy broni i lecimy z tematem. Zobaczymy, co nas tu czeka. I czy w ogóle coś oprócz tego budynku jeszcze w środku jest. Znaczy, w środku, no po prostu tutaj. Ale nie wydaje mi się. Tutaj mamy wyjście po prostu z tej fortecy. Mamy wyrwę w murze. Tu mamy też ruiny wieży. No w takim nie najlepszym stanie jest ta forteca. Ale mimo wszystko nadającym się do użytku, tak? No to mi się wydaje, że to chyba nic nie znajdziemy. To chyba nic nie ma. Jeszcze możemy ewentualnie tą wieżę obczaić, a jak w tej wieży nic nie będzie, no to znaczy, że jedyny budynek, który nam został do eksploracji, to jest ta. Ojejku. No ten budynek, co tu jest. Czekaj, jak tu się wchodzi? Da się tu wejść? Naokoło.
Zaraz się okaże, czy coś tu się da zrobić z tym. Nie. Chyba, nie, chyba się nie. Chyba się nie da. Znaczy, kurde, zaciąłem się. O, nie lubię się zacinać w Skyrim. Już kiedyś w lodowce kimś ugrzęzłem i nie bałem się, że popsułem grę. No nie da się tam dostać najwidoczniej. Dobra, no to wychodzi z tego, że jedyne, do którego już możemy jeszcze dalej zeksplorować, to jest to, co znajduje się za tymi drzwiami. No to co, ze strażą dziedzińca sobie poradziliśmy bez problemu. Ryzykujemy, przechodzimy do środka? Sprawdźmy. 10,5 poziomu mam, to nie jest źle. Hello there. A w sumie mogłem się inaczej przywitać, ale to już na innym odcinku. Kto wie, ten wie, jak miałem się przywitać. No nie, serio Ice Mag? No to z magami ognia ja mogę się ostro naparzać, ale z magami lodu to ja nie chcę mieć nic wspólnego. A, właśnie, Marianos jeszcze mówił, że ja mam coś... Mam w ekwipunku jakąś rzecz, która mogłaby mi jakoś ogarniać tych magów takich lepszych, groźniejszych. Ale już kurczę, zapomniałem, co to było. Patrzcie, to tylko dwa pomieszczenia. To jest mały fort. Tylko o tam prawdopodobnie na wprost jest ten mag. Wiecie co? Tak jak będziemy lepsi, będę miał wyższy poziom, to tu wbiję i wyjaśnię wszystkich. No to co? Spróbujmy może do tych dwmerów, czy jak oni się tam nazywają, pójść do tych krasnoludów, do tej fortecy, a w kolejnym odcinku byśmy wykonali questa. Myślę, że to jest najlepszy pomysł. Także ja się tepnę zaraz tam. Dobra, to się Mizlów nazywało, coś takiego, tak? Fort Amol. Amol to mi się kojarzy z tym takim do smarowania, jak cię głowa boli. Mzulft to się nazywa. Tak, Mzulft, dobra. Imperialni są takimi natywami z Cyrodii. Kosmopolitańskiego serca imperium. Ciekawe zawodnicy. O tych błogosławieństwach różnych tutaj jest. No dobra, ciekawe.
Dobra, ale kozak wygląda ta forteca, bardzo mi się o to podała, te ruiny. Znaczy no, to nie są ruiny, to jest opuszczone. Ale coś mi się wydaje, że tak do końca to nie jest opuszczone. Może samych dmerów tych krasnoludów tam nie ma, ale na pewno są pozostałości po nich. Wiele słyszałem o krasnoludzkich maszynach, o jakichś takich innych wynalazkach, także myślę, że tutaj takie rzeczy spotkamy. Jeżeli będzie to zbyt potężne na nas, no to się wycofamy. Ale no zobaczymy. No i w kolejnym odcinku przydałoby się ogarnąć właśnie tak jak Marianos mówił questa. Patrzcie, jak to wygląda, przyjrzyjmy się, no. Kozak to wygląda moim zdaniem. A nie, patrzcie, potrzebujemy klucza, ej, to tam dalej nie wyjdziemy. No gdzie mogę znaleźć klucz? A, patrzcie, to nie ma tak prosto. No to może przeszukajmy te tereny. A jak nie, to obiecałem wam jeszcze pokazać jakąś rzecz, którą znalazłem jeszcze w wyższej partii gór, czyli jak się tam dalej szło. Aczkolwiek już nie pamiętam, co to było. Kurczę, gdzie możemy znaleźć ten klucz? Może to jest związane z jakimś zadaniem? No wiecie, no nie mam pojęcia, no. Nie ogarnąłem, że tam trzeba klucz. Dlatego zostawiłem sobie ten odcinek. Dobra. To ogarniemy dalej, idziemy na wyższe partie, bo pamiętam, że tam było coś, co też wam chciałem pokazać. No kurczę, no szkoda, że nie udało się, no trudno. Muzyka w Skyrim jest bardzo ładna. Z gigantami nie zamierzam się naparzać, nie mam z nimi najmniejszych szans, oni mają tak potężną maczugę i tak są ode mnie więksi i silniejsi. 10 sekund mają mnie tutaj wiadomo gdzie. Strzelą mnie. Ja widziałem jak... Znaczy nie wiem, czy to akurat było przerobione, czy to akurat było ta prawdziwa wersja, że Snoop Dogg <laughs> grał Skyrima i poszedł... Snoop Dogg walczy z gigantem i dostał i poleciał jak laleczka. Znaczy to chyba było przerobione, ale ogólnie myślę, że reakcja graczy wygląda podobnie. Spotkanie z gigantem. To były jakieś te śnieżne pająki, ale chyba sobie z nimi poradziłem. Ogólnie nie wiem, czy to było związane z tą drogą, ale chyba tą drogą doszedłem do jakiegoś miasta. Co jest?
Oh, hand over your valuables, or I'll gut you like a Fish.
Złodziej! Słuchaj, słuchaj. Nie mam czasu na takie zabawy.
Don't you walk away from me. Safe travel.
Dobra, przynajmniej mam akcję w odcinku. Lejemy leszcza. A, pięknie ciachnęło. Co ty chciałeś, dzieciaku? Daggera zdobyłem. O, to jest jakieś drogowarte. Golda. O, lockpiki mi się przydadzą. A to sobie opchnę. To sobie opchnę. A to babeczka w ogóle była. No tak po głosie poznałem. Ale nie byłem pewien do końca, bo przez ten kaptur. Dobra, akcja jakaś była w odcinku przynajmniej. Już nie na nas, bandyci i złodzieje to już nie nasza liga jest. No i tak, pytanie, którędy ja szedłem poza odcinkiem. Nie wiem, miałem się w te góry zagłębił bardziej. Bo mi się wydaje, że tamtędy doszedłem do Wysokiego Hrothgaru, ale mogę się mylić. Zresztą ogarnijmy mapę. Aha, już bardziej nie mogę zoomować. Ale nie, tak, mam rację, dołem. Nie, nie mam racji, co ja mówię? Czekaj, oj nie wiem, zaraz zobaczymy. Szybko pić, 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 pić. Wiecie co, ja mam 3000 golda. A właśnie, za ile golda jest dom? Marianos, ty będziesz wiedział na pewno. Za ile golda jest dom i... Bo jak na przykład dom bym sobie kupił, to ja bym mógł tam te rzeczy, które uważam, że są mi potrzebne i nie chcę ich jeszcze sprzedawać, to tam wiem, że mógłbym chyba w skrzyni zostawić czy coś. I ogólnie chyba dom jeszcze jakieś korzyści daje, to napisz w komentarzu, ja chętnie ogarnę, bo jestem właśnie, przypomniałem sobie o tym. Można mieć dom, można mieć żonę, tylko że akurat Skyrim. Ale wiem, że też właśnie zacząłem mówić, a chyba nie dokończyłem, za 1000 golda mógłbym kupić konia, co znacznie ułatwiłoby moją podróż, ale czytałem gdzieś opinię, że z koniem czasami są problemy, z jego przyzywaniem, z ogarnianiem go w ogóle. Ale to może tylko komuś... Aha, to chyba dojdę do tej miejscowości. Ale nie jestem pewien.
No mi się wydaje, że to dojdę do tej miejscowości. I tu, tak, to jest to. I tutaj ogarniałem kilka rzeczy. Tak, tutaj ogarniałem. To jest to Shorestone, tak. A, i to jest Fort Greenwall, który mniej więcej ogarnąłem, a później byśmy doszli do tego Riften. To tutaj byłem, tutaj nawet miałem epizod z jakimiś imperialnymi, a tu z kolei był obóz taki, co został zaatakowany przez gigantów. Giganci tam byli. A to co to jest? Angarwunde. Wiecie co? Nie wiem, co to jest. Ale kurczę, szkoda, że do tej fortecki nie trzeba klucz. No cóż, no to w tym odcinku wam pokażę to, co zeksplorowałem, to gdzie dotarłem po prostu. To tak jakby zobaczycie to, co ja poza odcinkami wtedy ogarnąłem w tym lutym czy w marcu, jak grałem. No i chyba tyle, no. O, jakie ładne gwieździste niebo, pięknie jest. Czekajcie, co tu jest? To jest jakiś obóz. Tu chyba byłem. Czy nie? Tak. Dobra, to nie jest nic ciekawego. Co jeszcze mógłbym wam pokazać w sumie w tym odcinku? Iverstad, no to byłem tam. Iverstad, no to są lokacje znane nam z początku gry. Chyba jeżeli w ogóle bym chciał ogarniać questy, to nie wiem, czy nie musiałbym się cofnąć do Białej Grani. W ogóle Marianos trafnie zauważył, że Biała Grań jest trochę podobna, znaczy no już wcześniej to zauważyłem, ale po prostu zwrócił teraz uwagę i mi przypomniał. Ale dowiedziałem się, że twórcy z tej firmy wzorowali się trochę na Tolkienie, no bo zobaczcie, Biała Grań przypomina troszeczkę Edoras, stolicę Rohanu, siedzibę króla Theodena. Faktycznie ciekawa sprawa. Jakie to mamy miejscowości jeszcze? Tu mamy jaką gwiazdę zaranną. Tu mamy Mortal. I mamy to. To jeszcze dwie miejscowości są do ogarnięcia w ogóle, w których nie byliśmy.
Także eksploracja fajnie się odbywała. To jeszcze to wam pokażę. Nie wiem, co to jest, już nie pamiętam. A jak właśnie dotarłem do Tak, to jest to miejsce. To jest to miejsce, co przez gigantów zostało zaatakowane. Bo tam jest ogólnie był obóz ludzi czy czegoś, a jakimś sposobem to się tak stało, że giganci to zaatakowali. I ja tam nie mogłem wejść przez tych gigantów. Bo tutaj jest ten gigant, on pilnuje, a to jest dość wymagający przeciwnik, jakby nie patrzeć. No i właśnie. To jest to miejsce. On trochę HP stracił, walcząc z tymi żołnierzami, ale mi się wydaje, że jak on by mnie ciachnął, to ja nie mam z nim szans. Kurde, zaciąłem się jeszcze. Gościu, ja nie chcę z tobą walczyć. On nie idzie za mną. Przepłyńmy rzekę. Całe szczęście tu nie ma żadnych ryb drapieżnych, ani jakichś potężnych, nie wiem, węży morskich czy czegoś. Bo jakby takie bestie były w Skyrimie, to ja bym tu w ogóle nie przeżył w tej grze, nie oszukujmy się. No ale właśnie, nie mogłem zeksplorować tamtego miejsca przez tego giganta. Ej, czekaj, co to jest? Czemu ja tego wcześniej nie ogarnąłem? Nie, czy mi się wydaje? No to zaraz zobacz, może coś nowego odkryłem? Jakim cudem? Ty, tu nie byłem. Co to jest?
Are you feeling sick?
Czy czuję się chory?
Yes?
Tak?
What do you need?
Co potrzebuję? No nie wiem, jedzone by się przydało. Aha, wymagany jest klucz, czyli tutaj nie byłem. Okej. No oczywiście, że nie mogę tego robić, że włamywać się tutaj, no bo to jest chronione, więc jakbym się chciał włamać, to nie wyszłoby to najlepiej.
Ech. No dobra, no to chyba kończymy. No kurczę, nic się nie udało zrobić, ale mam to pytanie o tego konia i o to mieszkanie, także ten odcinek dodam. Pokazałem wam, co odkryłem, co zeksplorowałem, co robiłem za odcinkiem, jak nie było odcinków. No i tyle, no. Dziękuję wam za uwagę. Jak ktoś chciał oglądać, to oglądał. Także trzymajcie się, do usłyszenia. No i cześć.